Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego kwietnia, druga niedziela wielkanocna, czyli niedziela Miłosierdzia Bożego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Myślę, kochani, że dzisiejsza liturgia słowa dostarcza mnóstwo różnych tematów, które można by poruszyć w związku z Niedzielą Miłosierdzia Bożego i również z tematem dotyczącym wiary. Jak słyszycie, ptaki uczestniczą w tej ewangelizacji. One też śpiewają, one też mają coś do powiedzenia. To odnośnie tego, o czym mówiłem wczoraj. Kochani, wiara jest łaską i Pan Bóg w sposób bardzo hojny udziela swojej łaski, jeśli tylko człowiek otworzy się na dar wiary. Czasem trudno mi zrozumieć, że takie same sytuacje albo bardzo podobne sprawiają, że ktoś odchodzi od Pana Boga albo do Niego przychodzi. Pamiętam po kolędzie takie dwa mieszkania tuż jedno obok drugiego. Jedna kobieta mówi, że umarł jej mąż i ona od tego momentu przestała wierzyć w Pana Boga, przestała chodzić do kościoła. Ale w mieszkaniu tuż obok druga kobieta mówi, kiedy mój mąż umarł, wówczas zrozumiałam, co jest tak naprawdę w życiu najważniejsze i przylgnęłam sercem do Pana Boga. Pamiętam też sytuację, kiedy radziecki kosmonauta poleciał w kosmos i kiedy wyobrażał sobie, że tam będzie Bóg przechadzał się gdzieś tam pomiędzy chmurami czy planetami, kiedy przy, przyleciał na Ziemię, to pierwszymi słowami, które wypowiedział, to były słowa Boga niet, Boga nie ma. On sobie wyobrażał Boga w jakiś taki swój specyficzny sposób i takiego Pana Boga tam nie zobaczył. Natomiast pamiętam też amerykańskiego kosmonautę, który patrząc na Ziemię, na tą naszą błękitną, błękitną planetę, patrząc na układ gwiazd, galaktyk i tak dalej, tego wszystkiego, zobaczył taką harmonię i pomyślał sobie, to nie może być kwestią przypadku. Pan Bóg naprawdę istnieje i tam bardziej się nawrócił i tam był człowiekiem bardziej wierzącym. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w dzisiejszej Ewangelii święty Tomasz okazuje swoją niewiarę. Powiedział, że dopóki nie włożę mojego palca w miejsce gwoździ i mojej ręki w bok jego, to nie uwierzę. I kiedy Pan Jezus ukazał się kolejny raz, poprosił Tomasza, aby rzeczywiście to zrobił, aby wziął swój palec i swoją rękę i żeby dotknął jego ran. Pan Jezus powiedział do Tomasza, uwierzyłeś dlatego, że ujrzałeś, ale błogosławieni są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Słuchajcie, gdyby się okazało, że Pan Jezus przyszedłby do nas i moglibyśmy Go zobaczyć, sfotografować, nie moglibyśmy już o sobie powiedzieć, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, ale bardziej wiedzącymi, dlatego że widzielibyśmy na własne oczy Pana Jezusa.
Natomiast to, co jest bardzo ważne w naszym życiu, żebyśmy potrafili oczyma naszej wiary dostrzec istnienie Pana Boga w nas i wokół nas. Chciałbym również, kochani, abyśmy zwrócili uwagę jeszcze na jedno zdanie z dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus powiedział do apostołów: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Bardzo ważne, kochani, jest to, co Pan Jezus powiedział na początku tego zdania. Weźmijcie Ducha Świętego, czyli żeby to Duch Święty był tym, który pozwala nam rozeznawać, którym powinniśmy zatrzymać grzechy, a którym odpuścić. Duch Święty i tylko On, a nie nasze widzimisię czy nasz jakiś kaprys. Dlatego, że Duch Święty podpowie nam, że w niektórych sytuacjach, kiedy komuś tak lekką ręką odpuścimy, może okazać się, że kogoś zdemoralizujemy. Dlatego, że kiedy nie wyciągniemy konsekwencji, w takim sensie, że ktoś nie nauczy się jakiegoś dobra, tylko wciąż będzie głaskany, wciąż będzie uchodziło mu na sucho, to może się zdarzyć, że on po prostu niczego się nie nauczy. Natomiast czasem potrzeba, żeby komuś zatrzymać grzechy. Nie na zawsze, ale na taki czas, żeby ktoś zrozumiał, żeby zobaczył, że tak naprawdę bez łaski Pana Boga i bez Jego miłosierdzia daleko nie ujedzie. Okazuje się, kochani, że niekiedy wyciąganie konsekwencji jest wyrazem naszego miłosierdzia, bo chcemy, żeby ten człowiek rzeczywiście stanął na własne nogi. Żeby nie było tak, że sobie pomyśli, upiekło mi się, albo ktoś powie mu, nic się nie stało, żeby raczej zdał sobie sprawę z tego, że rzeczywiście stało się i to coś bardzo poważnego, ale nie jest to koniec świata, dlatego że Pan Bóg zawsze daje nadzieję. I również są takie sytuacje, w których Pan Bóg nakazuje nam natychmiast odpuszczać grzechy, ponieważ jest to taki wiatr w żagle człowieka, który gdzieś tam jest skulony i zwinięty i nie rozwija się dalej. I Pan Bóg daje taki powiew swojego ducha, który sprawia, że człowiek zaczyna wierzyć we własne siły, dlatego że już wątpił w siebie i w cały świat. Czasem, kochani, trzeba rozeznać, że roztrząsanie niektórych spraw wcale nie sprawi, że będziemy lepsi, ale gdzieś tam będziemy się dalej pogrążać. Trzeba niekiedy odciąć je taką grubą kreską i po, po prostu oddać Panu Bogu swoje grzechy i powiedzieć tak, zawiodłem siebie, Pana Boga, innych ludzi, ale teraz chcę na nowo i mówię, Jezu, ufam Tobie, tak jak siostra Faustyna. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i pamiętajcie, abyście kochali innych taką mądrą miłością, która jest wymagająca, która chętnie rozgrzesza, ale wtedy, gdy ktoś jest w stanie zrozumieć swój błąd, po to, żeby dalej się rozwijać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.